Statuetka za osiągnięcia naukowe i badawcze w zakresie ekoenergetyki. Zespół Naukowy Instytutu Chemii Uniwersytetu Śląskiego, doktor habilitowany Violetta Kozik, profesor Uniwersytetu Śląskiego, profesor doktor habilitowany Andrzej Bąk z Instytutu Chemii Wydziału Nauk Ścisłych i Technicznych. Zespół stara się uwrażliwiać społeczeństwo na problemy związane z ochroną środowiska, ochroną powietrza i stosowaniem szeroko pojętych zielonych technologii w trosce o zdrowie i komfort życia społeczeństw. Zespół przekonuje, że spojrzenie na poprawę jakości życia, ograniczenie zanieczyszczeń środowiska wywołujących choroby cywilizacyjne, szczególnie nowotwory i choroby neuroendogenne, jest możliwe przy interdyscyplinarnych i zrównoważonych badaniach naukowych. Jest to realne ze względu na bardzo dobrą współpracę wiodących firm ekologicznych regionu, w tym Ekoinwentyki, dzięki której badania były możliwe do przeprowadzenia. Wyniki badań zespół prezentuje na konferencjach o zasięgu międzynarodowym i krajowym. Cyklicznie prowadzi działania edukacyjne w ramach Międzynarodowej Konferencji Naukowej, mające na celu aktywizację studentów i doktorantów oraz uświadamiając realne zagrożenia wynikające z braku dbałości o jakość powietrza.